Na antenie Kroniki Kozienickiej pora na serwis sportowy. W tym wydaniu dominować będą piłka nożna oraz siatkówka. Rafał Koczyk, witam Państwa serdecznie. Zaczynamy od Dekatlon piątej ligi. Piłkarze Enei Energii Kozienice wywiązali się z roli faworyta. W 17. kolejce wygrali u siebie z klubem sportowym Raszyn. Zapraszam na skrót spotkania. Po raz pierwszy od 9 listopada kibice w Kozienicach mieli okazję zobaczyć piłkarzy Enei Energii Kozienice grających o ligowe punkty. W 17. kolejce piątej ligi podejmowali w sobotę 15 marca klub sportowy Raszyn. Na stadionie przy Sportowej zmierzyły się trzeci i dziewiąty zespół stawki. Presja faworyta ciążyła rzecz jasna na gospodarzach. Jesienią rozbili Raszyn na ich terenie aż 6-0. Teraz podobny scenariusz nie był wykluczony. Tym bardziej, że zespół trenera Marcina Pieniążka grał u siebie i chciał w jakimś stopniu zrehabilitować się za porażkę w Ożarowie Mazowieckim. W wyjściowym składzie jedna zmiana. Na ławce rezerwowych usiadł Bartłomiej Książek, a od pierwszych minut zagrał Artur Sułek. Reszta jak przed tygodniem. W bramce Jakub Procki. Obrona Grzegorz Kalisiak, Adrian Karasek, Patryk Walasek i Adrian Nowosadko. W pomocy Piotr Czerwiński, Bartłomiej Michalski i wspomniany już Artur Sułek. Przed nimi Jan Bąk, Damian Bernat i pozyskany zimą z LKS-u Promna Przemysław Ostrowski. Spotkanie rozpoczęło się bardzo obiecująco dla miejscowych. Już w drugiej minucie w pole karne wpadł Czerwiński. Kapitan Energii został zahaczony przez Jana Majchrowskiego. Sędzia Jan Chmielak był blisko sytuacji i bez wahania podyktował rzut karny. Jedenastkę na gola pewnie zamienił Damian Bernat. W kolejnych minutach gospodarze mieli bardzo wyraźną przewagę. Z dużą łatwością budowali kolejne akcje, lecz za każdym razem brakowało dokładnego wykończenia. Goście w ofensywie nie istnieli. Niestety po niezłym pierwszym kwadransie później mecz wyraźnie siadł. Gospodarze nie grali dobrej, a przede wszystkim ciekawej dla kibiców piłki. Jeszcze gorzej wyglądał w pierwszej połowie Raszyn. Wartych zapamiętania i pokazania akcji praktycznie nie było. Oczywiście poza tą z 39 minuty. Ten sam sektor pola karnego. Tym razem Bernat trafiony przez Filipa Skórę. Drugi rzut karny i jeszcze żółta kartka dla zawodnika z Raszyna. Ponownie Bernat ustawił piłkę na 11 metrze. Niemal perfekcyjnie wykonany rzut karny i do przerwy Energia prowadziła z Raszynem 2-0. Patrząc na obraz pierwszej połowy, wydawało się, że drugie 45 minut to tylko formalność. I zapewne tak by było, gdyby gospodarze nie podali ręki przeciwnikom. Po pierwsze, oddali inicjatywę. Po drugie, byli nieskuteczni. I wreszcie po trzecie, nie ustrzegli się błędów. A jeden z nich kosztował utratę bramki już na początku drugiej połowy.
Michalski stracił piłkę, a doświadczony Łukasz Gikiewicz ładnym technicznym uderzeniem przywrócił wiarę swojej drużynie, że z Kozienic mogą wyjechać z dobrym wynikiem. Zapewne nie trwałoby to długo, gdyby Energia wykorzystała choć jedną z nielicznych okazji, by ponownie prowadzić różnicą dwóch trafień. Bernat miał szansę skompletować hat-trick. Uderzył jednak zbyt lekko i wprost w bramkarza. Takie sytuacje później lubią się mścić. I należy dodać, że był to jedyny celny strzał Energii przez blisko 40 minut drugiej połowy. Gra gospodarzom się kompletnie nie kleiła, a Raszyn szukał wyrównania. Goście mieli swoje momenty i przynajmniej dwie, jak nie więcej okazji, by pokusić się o gola. Wynik był sprawą otwartą niemal do końca. Piłkarze Energii siebie i kibiców trzymali w niepewności aż do 85 minuty. Wtedy Kalisiak odebrał piłkę i zagrał w tempo do Czerwińskiego. Kapitan poszedł sam do końca i Energia prowadziła 3-1. Na początku doliczonego czasu gry gospodarze wyprowadzili jeszcze jeden cios. Z dobrej strony pokazali się zmiennicy. Kacper Pawlak minutę po wejściu na boisko zagrał do Książka i ruszył w pole karne. Napastnik podciął piłkę nad bramkarzem, a Pawlak z najbliższej odległości wpakował ją do siatki. To pierwszy gol 17-latka w piątej lidze. I trafienie, które ustaliło wynik. Energia Raszyn 4-1. 17. kolejka piątej ligi. Skromne wyjazdowe zwycięstwa Mazura i Ożarowianki. Lider pokonał 1-0 Proch Pionki, a druga drużyna tabeli wygrała z Eskolą 2-1. Nie zatrzymuje się Podlasie. Zespół z Sokołowa Podlaskiego triumfował w Chlebni 3-1 i wygrał szósty mecz z rzędu. Z kolei LKS na wygraną czeka od 5 spotkań. Atut gry na własnym boisku wykorzystały Drogowiec i LKS Promna. W Jedlińsku gospodarze pokonali 4-1 Milan Milanówek. A w kończącym kolejkę niedzielnym spotkaniu LKS Promna rozbił rezerwy Znicza Pruszków 5-0. W rywalizacji rezerw Radomiak przegrał z Pogonią Siedlce 2-3. Kolejnej porażki doznała Żyrardowianka. Gospodarze przegrali 0-2 z Naprzodem Zielonki. Żadnych zmian w czołówce tabeli. Swoje mecze zgodnie wygrało 5 pierwszych zespołów. W fotelu lidera nadal Mazur Karczew. 2 punkty za nim jest Ożarowianka. Energia traci do niej 3 oczka. 6 punktów za Kozienicami są Podlasie i Naprzód. Po raz pierwszy od początku sezonu ze strefy spadkowej wydostał się Drogowiec. Zespół z Jedlińska w 7 ostatnich kolejkach wywalczył aż 19 punktów. 4 ostatnie pozycje zajmują obecnie Żyrardowianka, która przegrała 6 kolejnych spotkań, oraz Proch, Escola i Milan.
Czas na siatkówkę. Coraz trudniejsza sytuacja KKS-u. Nasz zespół przegrał bardzo ważne spotkanie i w dwóch ostatnich kolejkach powalczy o utrzymanie. Zobaczmy, jak przebiegała rywalizacja z MOS-em Wola Warszawa. W 20. kolejce drugiej ligi siatkarze Enei KKS-u Kozienice podejmowali stołeczny MOS Wola Tramwaje Warszawskie. W niedzielę 16 marca na parkiecie Kozienickiej Hali Sportowej grały 9. i 8. zespół tabeli. Stawka meczu dla obu ekip była taka sama i bardzo duża. Zwycięstwo znacznie przybliżało do zapewnienia sobie utrzymania. Trenerzy Marek Grzelczak i Michał Kalita nie eksperymentowali. Na parkiet posłali obecnie najmocniejszy skład. Na rozegraniu Dominik Kiernos, w przyjęciu Daniel Ostrowski i Karol Bartnik, środkowi Michał Ostrowski i Michał Trąbka, atakujący Adam Ostrowski i na libero Robert Głogowski. Gospodarze nie najlepiej weszli w mecz. Problemy z przyjęciem, niska skuteczność w ataku i po kilkunastu akcjach MOS prowadził 12-7. KKS próbował odwrócić losy partii. Doszedł na 13-14, a w końcówce miał w górze piłkę na 21-22. Lecz finalnie to goście wygrali partię otwarcia do 21. Zdecydowanie lepiej kozieniczanie rozpoczęli drugiego seta. To był najlepszy fragment meczu w ich wykonaniu. Najpierw serią zagrywek rywali od siatki odrzucił Daniel Ostrowski. KKS punktował blokiem i prowadził 6-1. Wyraźna przewaga, nie mniejsza niż 4 punkty, utrzymała się do końca partii. Gospodarze zdecydowanie lepiej zagrywali. MOS popełniał sporo błędów i w efekcie nasz zespół wygrał wyraźnie do 18. Trzecia odsłona to już większa huśtawka wyniku i dość nierówna gra obu zespołów. Gospodarze prowadzili 10-6, ale nie dali rady utrzymać przewagi. Od stanu po 17 goście kilka razy zapunktowali blokiem. Lepiej wytrzymali końcówkę, wygrali do 21 i znacznie przybliżyli się do zwycięstwa. Tym bardziej, że czwarty set był zdecydowanie najgorszy w wykonaniu naszych siatkarzy. Dobrze nie funkcjonował praktycznie żaden element. Niedokładne przyjęcie skutkowało problemami w ataku. Nie czytaliśmy dobrze gry na siatce i w efekcie wynik bardzo szybko się rozjechał. KKS przegrywał 8-14, 12-20 i ostatecznie 16-25. Po raz kolejny nasz zespół nie poprawił dorobku punktowego. Przegrał siódmy mecz z rzędu i znalazł się w strefie spadkowej, co oznacza, że dwa ostatnie spotkania zagramy z nożem na gardle. Wyniki pozostałych spotkań 20. kolejki raczej nie zaskakują. Wszystkie mecze wygrały wyżej notowane zespoły. Sparta pokonała 3-1 SMS Spała. Necko rozbiło SKK Belsk Duży 3-0. Kamper triumfował w trzech setach w Międzyrzecu Podlaskim. Kartpol nie dał szans akademikom z Olsztyna, a Metro wygrało z ostatnią w tabeli Lechią 3-1.
Czołówka tabeli bez zmian. Sparta ma 2 punkty przewagi nad Neckiem, ale do rozegrania tylko jeden mecz, na wyjeździe z AZS-em Olsztyn. Trzecie i czwarte miejsce niemal na pewno przypadnie Kamperowi i Kartpolowi. Ta czwórka zagra w barażach o awans. Arcyciekawie wygląda dolna połowa tabeli. Jest bardzo ciasno. SKK i Metro mają po 27, AZS 26, a KKS 25 punktów. Spadają dwa ostatnie zespoły, lecz nie dotyczy to SMS-u Spała, który ma zagwarantowane prawo gry w drugiej lidze. To oznacza, że na dwie kolejki przed końcem na miejscu spadkowym jest KKS. Kozieniczanie mają wszystko w swoich rękach. Jeśli wygrają dwa ostatnie mecze, na wyjeździe ze Spałą i u siebie z AZS-em Olsztyn, utrzymają się bez oglądania na innych. Druga kolejka amatorskiej ligi siatkówki. Bociany z San Escobar minimalnie lepsze od Robsonów. 2-1 i tiebreak 15-13. PTS Pionki w dwóch setach pokonał Strażaków. Bako nadspodziewanie gładko przegrało z lotnikami z Dęblina do 18 i 15. Niespodzianki nie było w rywalizacji Volleyball Boys z młodzieżą KKS-u. Faworyci wygrali pewnie i wysoko. Liderem tabeli pozostał PTS Pionki, komplet punktów. Dwie wygrane mają na koncie także Volleyball Boys. Stawkę zamykają Robsony i KKS. Trzecia kolejka w poniedziałek 24 marca. O godzinie 18 zagrają Robsony z Volleyball Boys i PTS z Bako, a następnie Bociany zmierzą się z Lotnikami, a Strażacy z KKS-em. Na koniec mam kilka informacji o zbliżających się sportowych wydarzeniach. Trwają już zapisy do największej biegowej imprezy w Kozienicach. Bieg szlakiem króla Zygmunta Starego w sobotę 7 czerwca. A już w niedzielę 30 marca po raz czwarty na pływalni Delfin zawody Sprint Cup. Oto szczegóły. Zapraszamy do udziału w biegu szlakiem króla Zygmunta Starego. 14. edycja największego biegu na ziemi kozienickiej odbędzie się w sobotę 7 czerwca. Tak jak w poprzednich latach miłośnicy biegania będą mieli do wyboru dwa dystanse – 5 lub 10 km. Start i meta na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad Kozienickim Jeziorem. Trwają zapisy do biegu. Zgłoszenia tylko drogą elektroniczną przyjmowane będą do 29 maja do godziny 18 na stronie czasnachip.pl w zakładce Zapisy. Liczba miejsc ograniczona. Szczegółowe informacje, w tym regulamin, dostępne są na stronie kcris.pl. Organizatorami biegu są Gmina Kozienice i Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice.
Przed nami zawody Kozienice Sprint Cup 2025. W niedzielę 30 marca kryta pływalnia Delfin będzie areną rywalizacji dzieci i młodzieży. W zawodach wystartują młodzi, utalentowani pływacy. W programie 16 konkurencji na dystansach 25 i 50 metrów. Początek zawodów godzina 10. Szczegóły i zapisy na stronie livetiming.pl. Organizatorami są Gmina Kozienice i Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Patronat honorowy objął burmistrz gminy Kozienice. Partnerem wydarzenia jest Enea Wytwarzanie.
Na 100 metrów stylem skrajnej drogi i na 50 metrów.
Jednocześnie informujemy, że w niedzielę część basenowa pływalni Delfin będzie nieczynna do godziny 15. W dzisiejszym wydaniu to już wszystko, co przygotowaliśmy. Dziękuję Państwu. Do następnego spotkania.